Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne strzelczyki, strzelczyki, które są wśród oczywiście zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również strzelczyki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne strzelczyki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 30 stycznia do 5 lutego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym tygodniu, jakie energie do Was idą i na co zwrócić szczególną uwagę. Zatem nie gadamy, zaczynamy. I okej, strzelczyki, pamiętajcie oczywiście, że jest to czytanie ogólne, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. A jeśli stwierdzicie, że kompletnie nie przekaz dla Was, nie Wasza historia, nie Wasza sytuacja, no to oczywiście odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars i tak dalej. Ok, strzelczyki, zaglądamy, co u Was w tym tygodniu. <laughs> Ok, wyzwanie dla strzelczyka na ten tydzień. <clears throat> Co ciekawego w pracy, w finansach, co ciekawego w miłości. I karta rada na ten tydzień. Dobrze, strzelczyki moje drogie. Troszkę taki, wiecie, tydzień wyborów, tydzień troszkę decyzyjny w tym tygodniu dla większości z Was. Dobrze, kochani, dobra. Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Energia, z którą warto się w tym tygodniu zmierzyć, energia taka z zewnątrz, tak jak mówiłam, albo trzeba ją będzie pokonać, albo trzeba będzie ją oswoić. I kochani, mamy tutaj kartę kochanków. I teraz tak, wyzwaniem mogą być dla Was sprawy miłosne, trudne, skomplikowane sprawy miłosne. Dla mnie karta kochanków, kochani, nie zawsze, już tak z doświadczenia nauczyłam się przede wszystkim, tak, dosłownie, mnie tutaj karty nauczyły, że nie do końca ta karta związana jest ze sprawami uczuciowymi, miłosnymi, chociaż tutaj patrząc już na kartę właśnie uczuć, miłości, troszkę ma związek. Kochani, dla mnie karta kochanków zazwyczaj oznacza wybór. Trudny wybór, skomplikowany wybór. To jest, kochani, taka sytuacja skrzyżowania dróg, tak? Idziemy dosłownie pewnego dnia na drodze, którą sobie obieraliśmy, my się budzimy, stajemy na skrzyżowaniu dróg i się zastanawiamy, co dalej, tak? Co dalej? Więc być może dla niektórych wyzwaniem w tym tygodniu będzie podjęcie decyzji, co dalej z jakimś związkiem, z jakąś relacją, tak? Walka, kochani, serca z rozumem w tym tygodniu. Walka taka wewnętrzna, co dalej ze sobą, tak?
Dokąd zmierzam, dokąd chcę iść, dokąd chcę zmierzać i czy ten kierunek, który w tym tygodniu obieram, jest odpowiednim kierunkiem dla mnie i czy ten kierunek jest, prawda, dobry. Trzeba w tym tygodniu, strzelczyki, wziąć pod uwagę zarówno potrzeby serca, jak również rozumu, nie? To jest dosłownie taka walka pomiędzy namiętnościami a rozsądkiem, więc dosyć trudne wyzwanie. Kochani, jeżeli macie zodiakalne bliźnięta, być może wyzwanie dla Was będą to zodiakalne bliźnięta, nie? Co dalej i jak dalej, kochani. Tu jest łączenie przeciwieństw w partnerstwie, łączenie przeciwieństw w życiu osobistym, łączenie przeciwieństw w waszych sercach, w życiu zawodowym również, nie? Warto właśnie te przeciwieństwa, te sprzeczności, tu będzie mnóstwo w tym tygodniu sprzeczności, które trzeba będzie jakimś cudem, prawda, połączyć w jedną konkretną całość, ewentualnie te sprzeczności po prostu rozdzielić, bo one tak czy siak się ze sobą nie połączą, tak? Korzyści i straty trzeba wziąć pod uwagę i podjąć jakąś decyzję, więc strzelczyki, trudny taki proces decyzyjny w tym tygodniu u Was, lub łatwy, <laughs> lub może Wy już wiecie, w którym kierunku iść, tylko właśnie trzeba się na chwilkę zatrzymać i zastanowić, co będzie dla Was, strzelczyki, w tym tygodniu dobre i co jednocześnie nie skrzywdzi osób z Waszego otoczenia. Tak? Także takie wyzwanie dla Was. Także mówiłam, taki tydzień decyzyjny, podejmowania decyzji i ruszania w odpowiednim kierunku. Dobra, kochani, i praca, tak? Tak szybciutko, bo ja w tym tygodniu tak każdemu znakowi tutaj powtarzam, że nie do końca w tym tygodniu mam troszkę czas, mam czas jak na lekarstwo, więc tak szybciutko. Praca, kochani. I tutaj w pracy, kochani, no coś tutaj będzie obciążało, będzie trudno. Może się coś okazać w pracy dla Was ponad Wasze siły. Tutaj jest informacja nadmiaru obowiązków, mnóstwo zleceń, być może tutaj pracodawca Wam tutaj zleci, zrzuci na głowę dosłownie, wiecie, stertę jakichś tam projektów, dokumentów, którymi trzeba będzie się w tym tygodniu zająć i może zabraknąć czasu, kochani. Dla niektórych może to być po prostu praca fizyczna ponad siły lub która będzie dosyć mocno przeciążała fizycznie przede wszystkim, psychicznie również, kochani, tak? Dla niektórych to będą trudne warunki pracy, nie wiem, może w tym tygodniu gdzieś się przenosicie, może po prostu jakiś remont na górze gdzieś tam, nie, biuro wyżej się będzie odbywał i po prostu, wiecie, te wiertarki i tak dalej. Też może oczywiście tak być. Dla niektórych brak takiego wsparcia, nie wiem, może współpracownik odchodzi na urlop albo idzie na jakieś chwilowe zwolnienie i wszystkie obowiązki teraz spadają na strzelczyka w tym tygodniu, tak? Duża odpowiedzialność też. Mam tutaj, czuję taką dużą odpowiedzialność za pracę, którą w tym tygodniu niektórzy z Was będą po prostu będą wykonywać. Dla niektórych po prostu przeciążenie, zmęczenie najzwyczajniej w świecie, wypalenie zawodowe również. Tu jest dużo obowiązków, dużo zleceń, dużo pracy i możecie się poczuć odrobinkę przeciążeni. Także wiecie co, zobaczmy sobie jeszcze, o co tu dokładnie może chodzić.
Być może też tu jest właśnie u kogoś z Was jakiś proces decyzyjny. Zastanawiacie się, czy tej pracy nie zmienić, czy może poszukać lżejszego chleba, dosłownie lżejszego chleba. Także zobaczmy sobie, kochani. Królowa monet. Kochani, dobra. Tu jest dla mnie taka informacja dla niektórych z Was. Będzie trudność, tak? Możecie być przeciążeni obowiązkami zarówno w pracy, jak i w domu. Tutaj będziecie musieli połączyć obowiązki domowe i obowiązki związane właśnie z pracą zawodową. Będzie tego dużo i będzie się trzeba wieloma sprawami zająć naraz. Kochani, Królowa Monet to jest taka energia, która pokazuje, że Wy bardzo dużo weźmiecie w tym tygodniu na siebie, tak? Weźmiecie pracę, weźmiecie dom, weźmiecie rodzinę, weźmiecie dzieci, weźmiecie partnera, partnerkę i będziecie chcieli to wszystko w tym tygodniu uporządkować, ogarnąć, wiecie, odhaczyć wszystkie punkty do wykonania i to po prostu może Wam się dosłownie w pewnym momencie pomieszać, dosłownie tak, i będzie ciężko. I może być po prostu ciężko. Są tutaj jakieś obowiązki domowe, które dodatkowe prace, nie wiem, jakieś być może zorganizowanie, wiecie, jakiegoś tutaj przyjęcia, wiecie, dogadzanie wszystkim. Właśnie, strzelczyki, w tym tygodniu postarajcie się jakoś tak troszkę, wiecie, rozgraniczyć pracę i dom, żeby nie przenosić dosłownie pracy do domu i domu do pracy. Więc tutaj może być takie troszeczkę trudna decyzja dla niektórych z Was. Także no, trzeba będzie połączyć, tak? Połączyć, połączyć lub rozdzielić. Najlepiej moim zdaniem rozdzielić te obowiązki. Dobrze, kochani. I miłość. I właśnie tutaj, tak jak mówiłam na początku, tutaj mam wrażenie, jest ten proces decyzyjny. Tu jest coś, gdzie trzeba podjąć decyzję, kochani. Kochani, w miłości dla związków istniejących tutaj jest taka napięta sytuacja, wiecie? Tu są różnice charakterów, trudno się dogadać w jakiejś sprawie, znaleźć jakiś złoty środek między wami. Są sprawy, dosłownie sprawy wasze i sprawy waszego partnera, które nie do końca mają właśnie złoty środek, tak? Tu są różnice zdań i tutaj trzeba będzie się po prostu dogadać. Kochani, ja to powiem wprost. Być może gdzieś pojawia się jakaś osoba trzecia, tak, w związkach istniejących, mam nadzieję, że mówię to do nikogo, ale bywają takie sytuacje oczywiście. I teraz wiecie, na rozstaju dróg, nie? Zostaję z tym partnerem, partnerką, czy idę w to nowe, co się tutaj pojawiało, tak? Tylko że tak, tu jest taka, wiecie, tu jest taka dosłownie taki dylemat. Ale tutaj ja wiem, ja znam tą osobę, nie? Wiem jak tu jest, być może troszkę szkoda zostawiać tą osobę, tak żal, bo w sumie ta osoba nic mi nie zrobiła do końca, ale pojawił się ktoś nowy, atrakcyjny i co z tym zrobić? Tu jest dużo niepewności, dużo niejasności. To, kochani, oczywiście może być również informacja w drugą stronę. Odwracajcie, pamiętajcie tę energię, być może wasz partner spotkał kogoś i teraz ma taki właśnie dylemat, tak? Więc tutaj warto się nad tym temu przyjrzeć. Dla singli, kochani, też tu mogą być dwie osoby, które się pojawiają i nie wiecie, na którą osobę się zdecydować, tak? Z którą osobą wejść w ten związek, wejść w jakąś głębszą relację, której osobie dać szansę. Dla singli również jest informacja, że po prostu macie dylemat pomiędzy tym swoim singlostwem a tą osobą, która się tutaj pojawiła. Także tu jest walka dosłownie rozumu z sercem, więc dla Was, strzelczyki, takie no dość poważne zadanie w tym tygodniu, zwłaszcza jeśli chodzi o relacje, o sprawy miłosne. Także warto tutaj wziąć pod uwagę, pod lupę wszystkie możliwości. Tak? Także strzelczyki, tutaj dosyć trudno w tym tygodniu dla Was. I dobra, kochani, i rada. I kochani, zwolnijcie przede wszystkim. Tutaj musicie przede wszystkim w tym tygodniu wziąć pod uwagę fakt, czy te zmiany ewentualne, zwłaszcza właśnie w relacjach, związkach związane z uczuciami, ze sprawami sercowymi, czy te zmiany są Wam potrzebne, czy Wy tych zmian chcecie. Bo wiecie, tutaj w tej energii szóstki mieczy ja bardzo często dosłownie odczuwam, tak, ja czuję od tej karty czasami smutek, taką melancholię, żal, że coś muszę stracić, z czegoś muszę zrezygnować, coś muszę, coś, być może kogoś zranić, tak? Więc coś stracić, tak? A z drugiej strony to jest też taka nadzieja. Więc tutaj, kochani, warto w tym tygodniu, zanim podejmiecie tą decyzję, trudną decyzję, tak? Zanim dogadacie ten rozum z tym sercem, warto usiąść, zastanowić się, czy te zmiany są Wam potrzebne, czy te zmiany są konieczne i co podpowiada Wam przede wszystkim serce, tak? Bo być może niektórych zmian da się uniknąć i nawet uniknąć się da właśnie, że ktoś coś straci, ktoś będzie musiał z czegoś zrezygnować. Więc kochani, gotowość na zmiany niech będzie w tym tygodniu przede wszystkim przemyślana i mam wrażenie, że okej, te zmiany idą, te zmiany niektóre być może są nieuniknione, ale pomalutku, na spokojnie dajcie sobie w tym tygodniu czas na to, żeby te decyzje tutaj, tak, które się pokazują, żeby one w Was przede wszystkim dojrzały i żebyście byli pewni na 200%, że te zmiany są potrzebne. Zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o sprawy miłosne, uczuciowe, bo tutaj jednak mocno ta decyzja się tutaj pokazuje właśnie w sprawach partnerskich, związkowych. Także taka dla Was rada. Dobra, kochani, i zobaczmy, czy aniołki może tutaj ułatwią sprawę. Bądź uprzejmy, ale strzelczyki, bądźcie uprzejmi, tak, właśnie dla innych. Bierzcie pod uwagę też punkt widzenia innych ludzi, żeby nikogo, tak jak mówię, bo ciągle mi tutaj z tyłu głowy mówi, że Ktoś może ucierpieć w tym tygodniu na tym, tak? Więc bądźcie uprzejmi, wysłuchajcie punktu widzenia drugiej strony, waszej osoby lub bądźcie uprzejmi właśnie dla samych siebie, żebyście byli pewni, że to, co idzie, te zmiany, które idą lub te decyzje, które są w tym tygodniu do podjęcia, żeby były zgodne z Wami, tak? Bądźcie uprzejmi dla siebie. Ja często mówię, że my sami musimy siebie szanować i swoje decyzje również podejmować, ta czasami właśnie dla dobra naszego. Także strzelczyki, ja trzymam za Was bardzo mocno kciuki, bo dla Was taki dosyć przekaz, no trudny troszkę, bo wiecie, te decyzje, ta walka rozumu z sercem bywa bardzo trudna, skomplikowana i czasami no coś musi zaboleć, tak? Musi. Albo nie musi, ale bardzo często niestety ktoś na tym, nie może nie tyle traci, ale gdzieś czasami to kłucie w sercu się pojawia. Także strzelczyki, trzymam za Was naprawdę bardzo mocno kciuki. Dacie radę, pamiętajcie, przemyślcie, bądźcie dla siebie dobrze, dobrze dla innych i pomalutku. Nie przyspieszajcie żadnych decyzji w tym tygodniu. Poświęćcie ten tydzień na właśnie na przemyślenie i przeanalizowanie wszystkich za i przeciw. Także strzelczyki, jeszcze raz trzymam za Was kciuki. Życzę Wam pięknego tygodnia, niech te decyzje będą słuszne i zgodne z Wami. No i co? My widzimy się, słyszymy niebawem, a tymczasem żegnam się grzecznie i co? Pa!